Siema, siema, tutaj Rychu i dzisiaj mam dla was takie ogłoszenie. W tym tygodniu, a prawdopodobnie w poniedziałek, dwudziestego szóstego kwietnia, będę brał udział gościnnie w streamie z Cywilizacji Szóstki u mojego znajomego Erandira. Ja nie będę tego streamował u siebie, ponieważ nie mam O B S a, nie mam doświadczenia w robieniu streamów. On ma o wiele większe doświadczenie w prowadzeniu streamów, dlatego stream będzie szedł tylko z jego kanału. Ja nie będę oglądał tego kanału, żeby nie być posądzonym o stream sniping, że, czyli po prostu żeby nie być posądzonym o to, że podglądałem jego ruchy i że mógłbym mieć z tego jakieś korzyści. Dlatego jeżeli będziecie tam mieli jakieś pytania, to ja raczej na te pytania nie będę odpowiadał, chyba że e, Erandir przeczyta to pytanie, to wtedy oczywiście na takowe pytanie odpowiem. Mm. Link do jego kanału jest umieszczony w opisie tego filmu, o której dokładnie stream się zacznie. Trudno powiedzieć, ponieważ ja w tym momencie mam urlop do końca tygodnia. Nie wiem, do kiedy on ma wolne i nie wiemy, czy po prostu akurat w poniedziałek będzie w stanie ogarnąć sobie cały wolny dzień. Jeżeli tak, to planujemy zacząć gdzieś przed południem. Około południa e, będzie krótka przerwa, no wiadomo, coś zjeść e, i tak dalej, do łazienki. Planujemy streamować cały dzień naszą rozgrywkę z Cywilizacji Szóstki. Mm. Będzie to rozgrywka tylko między nami dwoma, nie będzie można dołączyć do tej rozgrywki, to od razu mówię, to będzie tylko nas dwóch i N P C-ty. Jeszcze nie wiemy, czy będziemy grali w teamie, czy przeciwko sobie. Takie rzeczy dopiero ustalimy prawdopodobnie przed grą lub w trakcie samej rozgrywki. Może coś wyniknąć ciekawego. Co nie zmienia faktu, że gorąco Was zapraszam do zasubskrybowania jego kanału. Link macie w opisie tego filmu, tak abyście dostali od razu powiadomienie o tym, kiedy ten stream się rozpocznie. Tak jak mówię, ja nie będę odpowiadał na pytania, chyba że Erandir je przeczyta i ja na moim kanale nie będę tego streamował. Link do tego streama trafi na mój kanał jak najbardziej i stream będzie zapisany na kanale mojego znajomego. Tak więc liczę, że wbijecie na ten kanał, liczę, że będziecie aktywnie oglądać, przynajmniej część tego streama, ponieważ tak jak mówiłem, planujemy streamować przez większą, przez większą część dnia. No i mam nadzieję, że ta rozgrywka będzie pasjonująca nie tylko dla nas, ale też dla was, ponieważ nie będziecie widzieli wszystkich moich ruchów, nie będziecie widzieli, nie będę opowiadał o wszystkich moich planach i może uda mi się czymś was zaskoczyć. Dlatego mam nadzieję, że tam będziecie. Pamiętajcie, prawdopodobnie poniedziałek, dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zaczynamy około godzin przedpołudniowych, czyli około dziesiątej, ale żeby mieć dokładne dane, wbijacie na kanał Erandira, subskrybujecie jego kanał i tam dostajecie powiadomienie o tym, kiedy ów stream się rozpoczął. Tak więc czekam na was na tym streamie. Dzięki, że wysłuchaliście. No i na razie.